Cześć i witajcie! Dzisiaj warunki warsztatowe, rękawiczki, mata, ale też dobry kompan. Zegarek KOSPET Tank X dwa Ultra, po naszemu czołg. Na dzień dobry pasowałoby coś powiedzieć o specyfikacji. Tak jak widzicie, no, zegarek naszpikowany czujnikami, sensorami, kompasem, barometrem. No, jest tego naprawdę, naprawdę dużo, nie będę tego czytał. jeden przecinek sześćdziesiąt cztery cala, AMOLED, także wyświetlacz nawet całkiem spory. Bateria do dwunastu dni, także też źle nie ma. Jeszcze odbieranie połączeń, a sami zresztą zobaczycie. Niby o gustach się nie dyskutuje, no ale powiem Wam tak. Ładnie wygląda ten zegarek, naprawdę ładnie. Dwa fizyczne przyciski, po lewej sport, po prawej power. Opaska silikonowa, ładnie to wszystko wygląda. Ten silikon jest taki, no, dość przyjemny w dotyku. Zegarek jest, powiem Wam tak szczerze, ciężki. Jego wymiary to, ha, zmierzę Wam suwmiarką, żeby było widać bardziej technicznie. trzydzieści pięć, a powiedzmy, że trzydzieści pięć milimetrów na o, takie pięćdziesiąt osiem, coś takiego. I grubość jest, bo to jest fajnie właśnie zrobiona ta gruba część, że jest srebrna i czarna, żeby widać było, że on jest troszkę węższy, ale tak jak widzicie, no niestety te piętnaście milimetrów to on ma. Zbudowany jest z jakiegoś takiego, nie wiem, magnezu czy aluminium. Aluminium to to może nie jest, może bardziej jakiś magnes albo jakiś stop. Po włączeniu na dzień dobry masa, masa, masa języków. No ja wiadomo, wybiorę polski, chociaż tu mi się pomyliło i wybrałem, a nawet nie wiem jaki. Musimy zeskanować, ściągnąć sobie aplikację na telefon, zeskanować, połączyć się i się to wszystko udało bezproblemowo i wtedy zegarek dopiero ożywa. I jak już się zsynchronizujemy, połączymy, no to tak, na pierwszy rzut oka, no masa skrótów, tętno, S P dwa, ciśnienie krwi, stres, o, nastrój, co to mamy jeszcze, pogodę, alarm, sen, rekordy sportowe, funkcje kobiece, wysokościomierz, o, to fajna rzecz, stoper, zegar. Oczywiście wszystko to możemy edytować. Z drugiej strony, jak przejedziemy na takie bardziej dzienne aktywności, sen, tętno, wszystkie skróty możemy sobie dowolnie edytować. Z jednej strony możemy mieć tak funkcje sportowe, później możemy mieć jakieś, nie wiem, alarmy. Mamy do tego pełną dowolność. Żeby nie być, wiecie, takim gołosłownym, sprawdzimy sobie, jak tam moje tętno i mój stres. To <laughs> będzie dobra rzecz. Co my tam akurat chcemy? Ja na przykład wybiorę sobie, powiedzmy teraz ciśnienie krwi. Pomiar? No pierwszy pomiar, powiem Wam, troszkę trwa. Jako ciekawostkę zdradzę Wam, uprzedzę Wam fakty, że te pomiary wszystkie są wykonywane w sposób ciągły. Znaczy, dokładnie nie wiem, jaka jest delta, jaka jest różnica czasu między jednym pomiarem a drugim, ale z tego, co zauważyłem, jak na przykład śpię albo jadę samochodem, te pomiary są cały czas rejestrowane i mamy ich, do nich później dostęp w aplikacji. Także to też jest taka dość fajna rzecz. Zegarek, tak jak widzicie, no na ręce No dobrze się prezentuje. Przez to właśnie, że ten spód jest taki czarny, a ta góra taka, nie wiem, jakiego to koloru będzie, grafitowego, coś takiego. Ja wiecie, facetem jestem. No to muszę Wam powiedzieć, że wygląda na cieńszy niż w rzeczywistości. No bo gdzieś w końcu te czujniki musiały się upchać, tak? Dobra, pasuje wreszcie sprawdzić jakieś funkcje sportowe. Ja już co prawda ustawiłem sobie sport, jazda samochodem i przejechałem, ale to Wam pokażę później, jak się połączymy z aplikacją. Teraz tak, no tutaj mam zarejestrowane moje, moje fazy spania, moje tętno, nasycenie krwi. Z treningów wybierzmy sobie bardzo ambitnie chód na zewnątrz. Szukanie satelitów trwa około, tak, ja wiem, piętnastu do dwudziestu sekund, po czym mamy trzy sekundy i możemy rozpocząć nasz trening. Tutaj pozwolicie, że przejdę z Wami kilka kroków, żebyście zobaczyli, jak to na bież-, jak ten zegarek na bieżąco to wszystko ogarnia. No, ogarnia naprawdę dość fajnie. Kilka kroków już wystarczyło, że mamy dziesięć metrów. Dobra, zakończymy sobie ten może jakże skomplikowany i wymagający trening. Kończymy bardzo prosto. Tutaj możemy, a właśnie, tutaj możemy cały czas na bieżąco podglądać sobie trening, jak to wygląda. Trzymamy po prostu, zakończając lewym przyciskiem sport. Możemy albo kontynuować trening, albo go po prostu zakończyć. Pozwólcie, że naprawdę na chwileczkę przejdziemy do aplikacji, bo uważam, że jest, no, szczerze powiedziawszy, warta uwagi. Wszystkie dane, kroki, ciśnienie krwi, jakieś, nie wiem, nasycenie krwi, nastrój, nie wiem, wszystko to jest monitorowane, wszystko to jest re-, rejestrowane, możemy sobie to wszystko później podglądnąć, możemy sobie to ściągnąć do jakiejś tam, nie wiem, do, do jakiejś tam analizy, czy do czego kto by tam chciał. Tak samo sen jest tak samo analizowany, także głę-, czy głęboki, czy płytki, czy no po prostu no full rejestracja, także <laughs> naprawdę już nic, nic się nie ukryje. Nie chcę Was bardzo zanudzać tą aplikacją. Tu jest trening w pojeździe, który wczoraj zrobiłem, po prostu jechałem samochodem, on sobie rejestrował i dowiedziałem się, że spaliłem dzięki temu czterdzieści dwa kalorie, także jest to jakaś tam ciekawostka. Ale co zasługuje na dużą uwagę, zobaczcie sobie na to, tylko czekajcie, wejdę w edit. Zobaczcie sobie, ile mamy do wyboru sportów. Tych sportów jest około stu siedemdziesięciu, nie pamiętam dokładnie, ja nie mam teraz pudełka przy sobie. No, <laughs> jest to naprawdę wszystko. No, widziałem tutaj, nie wiem, puszczanie latawca, taniec uliczny, co, no masa, łucznictwo, gra biznesowa, gra bitewna, przepraszam, nie biznesowa, koszykówka, tenis, siatkówka, no to takie standardy właściwie. Coś, a, rower wodny, o proszę bardzo.
Hmm. No naprawdę, no jazda na nartach, B M X, stójka, no naprawdę jest tego, jest tego, jest tego pełno. Nie wiem, czym się różnią po kolei od siebie tryby, no trzeba by to wszystko sprawdzić. sto siedemdziesiąt sportów, no to naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Z racji tego, że zegarek posiada certyfikaty wojskowe, czy tam jak to woli militarne, postanowiłem troszkę z nim popracować. Akurat tutaj walczyłem z ogrzewaniem, konkretnie ze śrubunkiem, który za... no po prostu się nie chciał odkręcić. Trzymałem ten zegarek na ręce. Powłoka na wyświetlaczu spełniła swoje zadanie. Nic się nie porysowało, żadnych śladów zużycia. Na pasku silikonowym też wam powiem, żadnego zadrapania. Nic takiego. Obudowa zewnętrzna magnezowa też całkiem spoko, także no generalnie jestem zadowolony. A najlepsze jest, że na końcu wziąłem ten zegarek, wypłukałem z tego pyłu, no głównie z pyłu, pod kranem, wytarłem ręcznikiem i, i wyglądał jak nowy, także cieszę się bardzo. Kilka słów podsumowania. O gustach się nie dyskutuje, tym bardziej, że ja jestem taki jednak bardziej, wiecie, taki klasyczny. No, zawsze uważałem, że co zegarek, to zegarek, ale no jednak ten, ten zegarek, ten smartwatch bardzo mi się spodobał, naprawdę ładnie wygląda, ten wyświetlacz taki wypukły, zaokrąglony, tylko dwa przyciski fizyczne, albo i aż dwa przyciski fizyczne, bo to też różnie można na to patrzeć. Czuć tą masę, czuć tą, ten magnes, czy co to za materiał jest, do końca nie wiem. Jeśli chodzi o kwestię użyteczną, spędziłem z tym zegarkiem dwadzieścia cztery godziny, znaczy tak naprawdę troszkę więcej, ale do tego filmu kręciłem dwadzieścia cztery godziny. Fajnie to wszystko, podoba mi się ten ogrom rejestracji danych, które możemy wykorzystać, możemy analizować. No wiadomo, sporty, no to już w ogóle trzeba by wszystkie jakoś, nie wiem, po kolei przeklikać, żeby sobie swój dopasować, bo tak jak wspominałem, no ja nie przeklikowałem tego, ja zrobiłem tylko dwa. Szkoda, że nie mogę zrobić testów hardkorowych, bo mi trochę żal tego zegarka, no ale może zobaczymy. Jak będzie się fajnie oglądać recenzja i może będą fajne komentarze, to może się coś dogadamy z producentem, żeby podesłał nam jeszcze jeden sprzęt na jakieś takie, wiecie, bardziej hardkorowe testy. W końcu pancerny zegarek. Właściwie to tank, a nie zegarek. Recenzję zegarka starałem się zrobić jak najbardziej obiektywnie. Chciałem pokazać bardzo jego grubość, bo naprawdę jest gruby, ale jest tak to sprytnie pomyślane, że szok, że nie wygląda na taki gruby. Spędziłem z nim dwadzieścia cztery godziny, bardzo chciałem, żeby właśnie zarejestrował te wszystkie moje dane. Chciałem też, wiecie, zobaczyć, jak wygląda aplikacja. Chciałem też po prostu go trochę ponosić, chciałem po prostu zrobić trening. No akurat udało mi się zrobić dwa treningi, w sensie, no, w pojeździe i ten chód, no ten chód tak bardziej symbolicznie, ale też chciałem wam pokazać, jak ten G P S się łączy. Także no, co dałem zrobić, co dałem radę zrobić przez te dwadzieścia cztery godziny, to zrobiłem. Jeśli ktoś by chciał chociaż zobaczyć, albo przynajmniej poczytać o tym zegarku, czy zobaczyć, ile on kosztuje, to link będzie w opisie. Także zachęcam. Tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, czołem.